No dzień dobry, lekko jestem zagotowana, słuchajcie. Ambitny plan pieczenia sernika na bazie ciasteczek imbirowych. Mówiłam Wam ostatnio, że upiekłam ciastka imbirowe ze swojego przepisu i troszeczkę przesadziłam z cukrem, to znaczy dałam go po prostu za mało i to jest ta puszka. I otwieram ją. Właśnie chciałam, przygotowałam sobie składniki, chciałam tutaj już przygotować sobie te ciastka i dobrze, że kamera była wyłączona. Był ambitny plan. Właśnie kurczę, zmieniłam ustawienie kamery, patrzę się w tą stronę, muszę się przełożyć, także wybaczcie mi. E, także miał być sernik na bazie ciasteczek imbirowych na spodzie, e, wegański. Teraz muszę koty odganiać, bo tutaj jest e, mleko kokosowe. No przecież wiadomo, że koty kochają mleko kokosowe. Idź, kitkuś. E, więc tak, e, udajemy, że tak miało być, czyli sernik bez spodu ciasteczkowego, a naprawdę się wkurzyłam, bo serio, były lekko takie wytrawne, w sensie no gorzkawe nawet i nikomu nie smakowały. A najlepsze to jest to, że nikt się kurna nie przyznaje. Dobra. Mm, nieważne. Sernik będzie bez, bez spodu. Jest tak zakulisowo. Zaraz się ambitnie już do tego przyłożę, zacznę faktycznie Wam nagrywać. I co jeszcze? Aha, i jak widzicie, tutaj już wspomniałam Wam, człowiek się Maksineczki no ogląda i od razu ma twarz. <laughs> Niech się przyzna ten, kto, kto nie ogląda jej. Podejrzewam, że niewiele jest osób. Jak jesteście na YouTubach, na pewno znacie Maxi albo, choć, albo Tati. Tak. Dobra, to ja się biorę, pomijając te ciasteczka nieszczęsne, bo już teraz nie zdążę, mam y, dwie godziny na, na ogarnięcie tego sernika, bo muszę dobrać miśkę. A później Was zabiorę w fajne miejsce, pójdę dzisiaj z dziewczynami moimi y, na spacer nad Jezioro Strzeleckie, bo muszę miejscówkę obczaić. Znaczy bardzo dobrze znam tą miejscówkę oczywiście, ale muszę obczaić, bo tam mam mały projekt i potrzebuję dobre światło. Dobra, to na tyle, biorę się do pieczenia. No to trochę taki backstage. E, moja masa serowa jest prawie gotowa. I teraz redukuje mi się mleko. Tak sobie myślę, co zrobić dzisiaj na obiad. I mam mnóstwo jabłek do ogarnięcia. I od paru dni się czaję na to, żeby zrobić ocet jabłkowy swój. I tak sobie myślę, że przygotuję sobie te jabłka, przy okazji ocet jabłkowy i zrobię po prostu miśką ryż z jabłkami na obiad. O tak. A, a propos słynnych y, klopsików, tych co jadłam wczoraj. Powiem Wam tak, jak y, wspominałam Wam, jestem takim barometrem na kiepskie jedzenie. No i dawno nie byłam tak wzdęta jak po tych klopsikach i y, to, co, o czym też ja wspominałam, te produkty kupne, one są smaczne, ale zazwyczaj y, dodaje się do nich Tutaj to było nazywane białko pszenne, innymi słowy po prostu gluten, taki gluten pszenny, tak? Gluten jest białkiem. I z tego, co zauważam u siebie po wielu, wielu latach obserwacji, po prostu na taki czysty gluten dodany ekstra, no reaguje alergicznie, wzdęciowo, także no dzisiaj mam trochę <laughs> dietę oczyszczającą sokowo-wodną, żeby mi to przeszło, także tak to wygląda u mnie. Jeżeli jesteście też nadwrażliwi właśnie na taką ilość glutenu, to ostrzegam, tam jest tego sporo. Mam już pomysł, jak ograć te takie kąski i zobaczymy, jak będzie moja reakcja. Jeżeli faktycznie też znowu będzie dynka, no to <laughs> na pewno ich więcej nie kupię. Zresztą wiecie, no ja nie jestem fanką gotowców, bo większość robię sama, ale tu tak po prostu przy okazji w ramach testów, czemu nie, warto spróbować. Dobra, ja pilnuję tego swojego e, karmelu. E, robię go już piętnaście minut i podejrzewam, że uda mi się go dzisiaj faktycznie zrobić w pół godziny. Czy do tej masy serowej tylko dodam tego kajmaku, no i pieczonko. To jest wszystko. Także jabłka do ogarnięcia. Uff. Taki koszyczek. To jest tak szczerze jedna czwarta tego, co muszę ogarnąć. Pokażę Wam, jak prażę, po prostu muszę obrać i to są moje jabłka z działki, więc one nie są niczym pryskane, więc śmiało mogę sobie je użyć. Po prostu wykorzystam skórki i gniazda, to czego nie będę używała do prażenia. Wrzucę do słoja, zaleję wodą, trochę cukru, walka z tymi owocówkami przez jakieś dwa tygodnie i mam ocet własny jabłkowy. To się nada do pracy. Tak zakulisowo to karmel mi się już zrobił i tak zwanym międzyczasie ogarniam jabłka. Właśnie przygotowałam sobie słój, czyli będę i prażyć jabłka na obiad i do słoików oraz będę robić um, ocet jabłkowy, znaczy robić, no po prostu wsypię obierki od jabłek do słoja, zaleję wodą, dodam trochę cukru, tak? No taki, y, proporcje są takie, że mniej więcej jedna trzecia obierek. Oczywiście mogą być całe jabłka. Ja na przykład o, mam w pudełku do Portosa, nie mogłam się wybrać i miałam dla niego jabłuszka przygotowane, więc one się już tak średnio do spożycia. No, nic się z nimi nie stało. One się już trochę zbrązowiły, mało atrakcyjne są.
Także poobieram, przygotuję. Umyszę sobie pralkę, tak zwany między, między, międzyczas. Hmm? A tu do tych jabłek swoich do prażenia sok cytrynowy, bo zależy mi na tym, żeby były jasne. I tak wygląda mniej więcej moja sobota. Takie co ładniejsze to pozostawiam. I mówię, ja robię ocet tylko ze swoich jabłek, no bo wiadomo, nawet jak się kupi te bio, eko, sreko, to i tak zawsze coś tam jest. Oczywiście ja wiem, że tak, samoloty latają i tak i tak jest wszystko zanieczyszczone, no ale wiecie, równie dobrze to byśmy nie wychodzili na dwór, bo nie można tym oddychać, więc też nie dajmy się zwariować. No wyjątkowo w co którymś jabłku jest jakiś robal. Ale wiecie, jak to jest, że generalnie robali, robale głównie nie tykają, w sensie pryskanych, pryskanych warzyw i to jest autentyk. Więc jeżeli jest robal w warzywach bądź w owocach, to znaczy, że one faktycznie są niepryskane. Robaki wiedzą, <laughs> co jest dobre. Także no, jemy nasze jabłka. No co to co którymś, wiadomo. Jeszcze zawsze mnie to fascynuje, że one są takie sprytne, bo jeszcze sobie odbiorą skubany listek i za tą dziurkę tym listkiem zaklejają. Naprawdę zwierzę, zwierzaki są fascynujące. Także, tak więc, niektórzy mówią mega, a ja mówię także, albo generalnie postaram się zmniejszyć częstotliwość swoich. A, a propos octów, octów, oczywiście ja wiem, że można kupić i jak mam fazę, że na przykład stwierdzam, że się będę detoksować y, octem, znaczy piję po prostu wtedy przez miesiąc, góra dwa, rano na dzień dobry około łyżkę octu takiego naturalnego, na przykład właśnie z jabłek, ze szklanką wody. Później wiadomo, trzeba zrobić trochę przerwy, jak ze wszystkim, nawet pijąc wodę z cytryną. I znowu wracam. I lubię właśnie to robić jesienią, zimą, czyli po prostu wtedy, jak mam własne jabłka. Fantastyczny jest też ocet, właśnie też od Kasi przywiozłam, to muszę go przelać, przecedzić. Nawet o tym nie wiedziałam, człowiek całe życie się uczy. Z dyni. On ma dużo karotenoidów. I tak samo jak ze wszystkimi innymi octami, po prostu wrzuca się obierki. No tu też fajnie by było mieć swoją dynię. Ja akurat mam. Czego to ja nie mam?
I tak samo zalewa się wodą, dodaję odrobinę cukru, żeby przyspieszyć proces, żeby też to nie był taki kwas, bo tam po prostu musi się zadziać fermentacja, trochę magii. Tylko około dwa tygodnie w cieple odcedzamy, przelewamy do butelek, można też do słoików, trzymamy w lodówce. W domu. Ja kiedyś miałam, miałam swój z miesiąc, no tak po prostu taką butelkę litrową i na tyle, na ile mi starczyło. To akurat był litr na około miesiąc. Dobra. To ja tu już mam prawie wystarczającą ilość obierków. Reszta u mnie idzie do kompostownika, bo jedyny nawóz, jaki używamy u siebie w ogrodzie, to jest właśnie kompost. A że mamy swoje warzywa, to tym bardziej. Bo tak samo wiecie z tym kompostem. Jeżeli kupujemy warzywa z różnych źródeł, sklepów, to dawanie takich warzyw tak naprawdę do kompostu, no to jest tak, no nie wiemy, co w nich jest, więc też ostrożnie z kompostem. Oczywiście nie kompostuje się cytrusów, a u nas ten kompostownik musi być naprawdę spory, bo zjadamy, no jak to wege, ogromne ilości warzyw. Więc mamy regularnie na wiosnę akurat odpowiednią porcję nawozu. Dobra, wydaje mi się, że ten sos tofu wystarczająco mi przestygł. O. I zobaczcie, z całego litra wyszło tyle sosu tofu. Mm, masa krówkowa. Znaczy z litra, przyznam się bez bicia. Prawdopodobnie Miśka dzisiaj płatki jadła, więc to tak było osiemset mililitrów. No ale powiedzmy, to będzie na moje jakieś sto pięćdziesiąt gram tego sosu tofu. Dodam do masy piekę, czyli wracam do nagrywania przepisu. Tu tak zakulisowo, może nie każdy się skusi na oglądanie filmu z całym gotowaniem nieprofesjonalnym. Tak wygląda sernik, ja już go tutaj mm, intensywnie testuję i powiem Wam, że no jestem z siebie dumna. Mm. Myślę, że nawet miśki się skuszą, skuszą. Chociaż jak oni słyszą tofu, to zaraz jest tofu jest fu. I tak nie uważam, lubię. Ostatnio wyczaiłam jakiś taki fajny vlog. Wietnam, coś tam, coś tam, podlinkuję go i tam był przepis na zrobienie tofu. I powiem Wam szczerze, że mnie to kusi. Musiałabym tylko kupić soję, bo tam też polecają, że trzeba mieć skrzyneczkę do wyciskania tofu i tak dalej. Myślę, że to spokojnie można ograć. Tylko oczywiście ja nie mam Thermomixa, bo mi jest niepotrzebny. Ale myślę, że z tym, co mam, to jakoś to ogarnę.
Sorry, jestem łasuchem, zresztą to widać. I myślę, że zrobię to tofu. Takie na zasadzie sprawdzam. Tak myślę. Mhm, to będzie dobry pomysł. Dobra. Jak widzicie, ja się przebrałam. Jest... Która to jest? Za piętnaście druga. Psy od rana płaczą, bo nie było na spacerze, więc ja się wybieram z nimi i z Miśką na spacer i zabieram też ze sobą. Także do zobaczenia w nas, nad jeziorem. Miśka, masz do spróbowania sernik. A wiesz, że jest z tofu? <laughs> Tu jest nasza miejscówka na sanki. Później pójdziemy od drugiej strony. Na razie zrobimy kółko. A moja górka jest tutaj. Może wygląda niepozornie, ale uwierzcie mi, śmierć w oczach. Już idę. No idziemy, Krysia. Jezioro Strzeleckie. Dziewczyny! Idziemy do góry. To się wypika. No to idziemy. Puść je! Marcin, wypnij je! Zaraz ich wilki nie zjedzą.
Brak doświadczenia w spacerach. Idziemy. No idziemy, Tryśka. Tu dawno temu stał dom, restauracja, mówiło się u Żyda. Zaraz wam pokażę widok z drugiej strony, zostały tylko fundamenty. Można sobie tylko wyobrazić, jak to było pięknie. To są fundamenty tego domu. I my schodziliśmy na tak zwaną dziką plażę. Się zasypało. Ja jeszcze pamiętam budynek, ale to było bardzo dawno temu. A tutaj, idąc po tych fundamentach, moją miejscówkę osiadkowali. Jakie rozczarowanie. No wiecie co. Hmm. Co zrobić? Coś się wymyśli. Ale jestem rozczarowana. Miała być idealna sceneria do zdjęć. Kurczę. <laughs> No ale mówi się trudno. I tak to jest bardzo ciekawe światło. Mój aparat tego nie oddaje, no to wiadomo. Luiska ma świetny, profesjonalny sprzęt, więc będzie zupełnie inna jakość. Tak w skrócie wyglądała nasza sobota. Jest godzina około piętnastej, także my już wracamy ze spaceru. Dziewczyny, jak słychać, przeszczęśliwe. E, teraz wrócę do domu, edytuję to, co nagrałam, wrzucę wam posta z przepisem, zmontuję vloga, bo teraz to już tylko będzie Netflix. No, tak <laughs> wyglądają nasze weekendy. Zresztą bardzo dużo pracujemy z Marcinem i to jest taki, wiadomo, jak we wszystkich weekend wolny czas. Także tyle. Widzimy się jutro.